Cześć! Adam Kin, Facebook, Uniwersytet Szczęśliwości, Mistrzostwo Życia EU. Kolejny krótki inspirator, tym razem w aspekcie naszych warsztatów Zdrowe Wewnętrzne Dziecko, czyli jak odnaleźć radość życia i działać z pasją. Otóż usłyszałem coś takiego, przeczytałem właściwie coś takiego, że należy poświęcać sobie czas, uwagę i spełniać swoje pragnienia. Owszem, spełnianie swoich pragnień w pewnym momencie życia, na pewnym etapie świadomości jest niezbędne, aby poczuć radość życia, aby spełniać się. Natomiast zauważ, jeżeli ciągle potrzebujesz spełniać swoje pragnienia, jeśli ciągle potrzebujesz zaspokajać swoje zachcianki, swoje ciągle to nowe i nowe, pojawia się coś nowego, ja jeszcze coś, jeszcze potrzebuję czegoś innego, a jeszcze może to czy tamto. Być może masz jakiś swój nałóg, używki, których potrzebujesz więcej i więcej. Wow, jak fantastycznie się wtedy czuję. Tak naprawdę na poziomie duszy, na poziomie tego wewnętrznego dziecka jest coś, czego nie zaznałeś, coś, co nie daje ci spokoju. Często to jest taki brak prawdziwej, głębokiej miłości, ale nie miłości świata zewnętrznego do ciebie, tylko twojej własnej miłości do ciebie. Dopóki tego nie zaspokoisz, wiecznie będziesz szukał czegoś na zewnątrz. Jeśli łapiesz się na tym, że masz nadmiar pragnień, że ciągle potrzebujesz czegoś nowego, coś gdzieś zrobić, pojechać, to tak naprawdę szukasz ciągle czegoś i te potrzeby są inspirowane brakiem. Brakiem tego czegoś właśnie, więc ciągle twoja dusza szuka nowych sposobów na zaspokojenie tego wewnętrznego łaknienia. A tym łaknieniem jest miłość. Jak to zrobić, żeby na tej głębszej płaszczyźnie dać to sobie? Jak to rozpoznać, czego tak naprawdę potrzebuję? Jak rozpoznać, kiedy działam ze swoich własnych zamiarów, a kiedy spełniam cudze zachcianki, kiedy wykonuję zawód, który chciała dla mnie matka lub ojciec, kiedy spełniam oczekiwania innych zamiast swoich własnych? To wszystko będzie na warsztacie. Przede wszystkim rozpoznaj to w sobie i znajdź jedną praktykę. Poświęć 5 minut dziennie, aby zamknąć oczy, zrobić krótką medytację i dać już teraz sobie tą uwagę, której na co dzień nie dajesz, uciekając na zewnątrz. Dzięki serdecznie, pozdrawiam i zapraszamy. Adam Kin, Mistrzostwo Życia EU, Facebook, Uniwersytet Szczęśliwości. Bądźcie z nami, do zobaczenia, cześć.